Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszej mapce tego typu może u mnie na kanale, która się nazywa Amnesia Minecraft Descent. Słuchajcie, jest to mapka Adventure przygodowa i postanowiłem za namową kilku moich znajomych nagrać z tego film. Więc, no cóż, zrobimy sobie krótką serię, myślę, że to będzie 5-4 odcinki właśnie z tej mapki. Nie wiem, jaka ona jest długa, nigdy w nią nie grałem i nigdy praktycznie nie widziałem. Ewentualnie wyjątkiem był specjal na 10 tysięcy widzów, kiedy to troszkę zahaczyliśmy tą mapkę. Może jeżeli ktoś pamięta, to wie, o czym mówię. No dobra, słuchajcie. Więc mapka jest typem Adventure, czyli przygodowa. I to nie jest zwykły Minecraft, jest to AdventureCraft, czyli dość taka rozbudowana modyfikacja do naszego Minecrafta. No dobra, witamy w Minecraft. Ojoj, demko. Spoczko jest demko. Wiecie co? Nie wiem, czy nie ma wyciszonych dźwięków. Tak przy okazji. Wow, jakie scary. Dobra, pokazujesz nam sufit. Okno. Wow. Czy nie ma żadnych głosów tu? Nie. Muzyka off? Wow. No dobra, muzykę mamy. Dość klimatyczną. Aha, kamerka, no dobrze, kamerka. Mogłoby się pospieszyć trochę. Jak widzicie, gramy na Minecrafcie 1.7.3. <laughs> Więc jest to taka pewna ciekawostka. Matko, kto to był? Okej. Aha, czyli mam przeczytać jakieś tam informacje, jak dokładnie się z tą mapką po prostu obchodzić, czyli jak klikać, co klikać, żeby po prostu grać. No dobra. Mam na imię Daniel. Żyję w Londynie. Pochodzę z Londynu. O, latarnia, jej! No właśnie, i to są te nowe bajery, czyli nowe itemki, nowe jakieś latarnie, proszę bardzo. Świecimy i nam... No dobra, tam coś było. Scary? Nowe obrazy, czy mi się zdaje? No chyba tak. Siema! Zombie, gdzie jesteś? Wow. Wow, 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 no stary, ja cię proszę. Żeby w Minecrafcie coś takiego robić? No fajne. Hello. Nic za mną nie jedzie. Mam nadzieję, że będą jakieś straszne momenty czy coś w tym stylu. Zresztą sam klimat jest fajny już. Ouch. What the fuck? To się zawaliło. Okej, spoko. No, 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 no. Hello. Ojej. A że co to jest? O, ale fajne. Fajne, takie mogliby coś w Minecrafcie zrobić. <laughs> Aha, i że teraz wrócić nie mogę, tak? O, ja mogę, dobra. Spoko. Spaczona ziemia.
Following me. Gdzie mam iść? Ej, tego tu nie było, panie. Czekajcie, przyciszę sobie trochę słuchawki. Dobra, okej. Co my tu mamy? Wire and Caro, czyli chyba ta. No. Tam, gdzie się wina trzyma. Alexander, I stored the key in the old archives. Aleksandrze, schowałem klucz w starych archiwach. Ale gdzie są stare archiwa? Jej. Tu? Książka. Wyłączyłem latarnię. Okej, sorry. Sorry, nie chciałem. Insert. Tu mamy włożyć, jak widzicie, wiadro lawy, więc to za chwilkę zrobimy. Co to za świat? Tu byliśmy?
So there should be more cuprite. Let me see, let me see. And one part aqua fortis.
Mówi tak strasznie niewyraźnie, że nawet go nie mogę zrozumieć. Power Glove? Jakaś rękawiczka. Czekajcie, do drugiej ręki sobie wezmę to. Ok. The Power Glove shows all creators away. A, przesuwa skrzynię, o ile dobrze zrozumiałem. Uhu! Jakie cuda niewidy. Aha. Tu mogę handlować. Jak widzicie, jak włożę 3 proszki redstone'a, mogę kupić wiadro lawy. Jednak wiadro lawy ani redstone'a teraz nie mam. Wow, what the fuck. Oh my god, co to jest? Spoko, spoko, spoko. Ho. Idziemy na górę. Czy my już zwiedziliśmy wszystko? To jest drabina? O proszę, czyli jednak nie wszystko.
My journal is gone. What would they want with my journal?
Archiw, tam są archiwa. Czekajcie, bo tak patrzę na te książki, może coś wiecie. Jej, cześć! Zombie, gdzie jesteś? A teraz szukamy klucza. Jaka muzyka, matko. Ha, fajnie zrobione, sami przyznacie. Ojej. Silver Key. Zrobione jest naprawdę sympatycznie i dość starannie. Więc ktoś musiał naprawdę poświęcić troszkę czasu nad tym. Haha, krzesło wygląda ładnie. Stół także, co? Takie mebelki by się nam przydały do Minecrafta. Naprawdę. A nie wiem, czy zrobienie jakiegoś krzesła to jest taki wielki upór dla Mojangu. Okej, no dobra. Mamy co my teraz podnieśliśmy? Klucz. Klucz, a wejście było tu.
Uuu. Wymiatamy. Aha, puste skrzynki, jak miło. O, panie, co to jest? O, skrzynka. Czerwony proszek, czyli mamy jeden. Aha. Wiecie, że nie wiem? Czy tutaj coś było i znikło? Dobra, nieważne. Never mind. Fajne, to jest łańcuch chyba. Kolejna. O, chyba będziemy... Coś mi się zdaje, że musimy ją zbierać 3. Wiecie co, ta teksturka mi się podoba. Nie wiem, czy sobie nie wkleję jej zamiast Stone Bricka. Bo jest naprawdę bardzo przyjemna. Taka wiecie, scary. Ojej. A ja mam to zhandlować, tak? Juhu, what the fuck. No patrzcie, nawet nie zobaczyłem skina tego zombiego. Co mam tu zrobić? Przeskoczyć mu to? Jej, żyję. I'm alive. No dobra, gdzie to było z tym czerwonym proszkiem? No jak na razie mi idzie i bardzo fajnie mi idzie, tylko tak. Czyżby to było tutaj na dole? Tu? Nie. Tu? Pro, ho, ho. Chyba tak. Jezu, co to jest za dźwięk? Wiecie co? Może podgłoszę troszkę muzyczkę. Bo te wszystkie dźwięki są tak głośno, a muzyka jest tak cicho. Jej, mam wiadro lawy. Hurra. Nie, nie, tam potwór z Loch Ness mieszka. To nie. Idziemy, idziemy z tym wiadrem lawy do góry. I to było gdzieś bodajże tutaj. Hurra. Save, to są te, no, jak to się nazywa? No, te co są pod miastem, te ścieki czy coś. Uuu. Pod naprawą po tej powodzi. 1897 rok. Mhm. What the hell? Czemu ten piesek spadł z nieba? Uhu, a co to robi? Czyżby to mógł zaliczyć? No gdzie tam? Co to jest sanity? Zobaczcie, to nam spada. Ciekawe, czy jak dojdzie do zera, czy coś się stanie. <laughs> Haha, to są... Wow, no panie, proszę cię! Dobra.
Jezusie! To jest masakryczne. Spadające psy. Nie, nie! Nie, koniec psów. Oh, fuck off. Już? Ohoho. Mam tam doskoczyć? Hu! Yeah! I'm the best. Jej. Jej. <laughs> No dobrze. Grzeczny psiak. There's something in the water. Coś jest w wodzie. Jesus, uciekamy. Drabina. Fajnie, mamy tutaj chyba trzy rodzaje drabin w tym Minecrafcie.
The 17th of May, 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped.
Opowiada o jakimś tunelu, który był jednocześnie pułapką. Oh my god, no! Kończy mi się nafta. O, drzwi się przestraszyłem, ja cię proszę. Seli Walata. Elevator. Mogę rozwalić windę, ale jest zablokowana. Please, do not enter. Spikes malfunctioning. Co to jest matko boska? Pierwszy raz to widzę na oczy. He? Co to Predator jest? Nie, nie, to nie idziemy tam. Ha, fortepian bodajże. No okej, czyli co teraz? Chyba idziemy do tego Predatora, wiecie? Ahaha. Maharamo. <laughs> Zapewne to jest coś związane z amnezją. A ja w amnezji tak za bardzo dużo nie grałem. Tylko ta kamera jest jakaś taka pokręcona. Ale wiecie co? Zanim my tam pójdziemy, to ja sobie idę do Predatora, bo jestem ciekawy, co to jest w ogóle. Co to? What the fuck was that? Hey! To było... O matko, nie.
Psz. No way, guys, please. Okej. Idziemy tam. Ja w ogóle po skosie postać idzie szybciej. Control room. Control room. Uuu, tam jest jakieś zioło. Dobra. No good luck. Czemu to jest ściana? Niewidzialna ściana. No ja cię proszę, jak ja mam to rozwiązywać, to to minie trochę czasu chyba. Ha! Okej. I'm the best. Klucz. Dziękuję ci bardzo za klucz. I lecimy otwierać drzwi. Które są tu. Aha. Okej. Okej. Mam nadzieję, że dostanę jakiś miecz. Później. Ale skrzynek, poproszę o właśnie, o naftę, tak, dużo nafty. Aha, tego się otworzyć nie da. The Strange of the Sea. Albo mi się wydaje, albo nieznajomy coś w tych ściekach. Control room at control room door control. Ja. No ale no ja wiem, ale co? Co ja mam tam zrobić? Powiedzcie mi. Co ja mam tam zrobić? Słuchajcie, gramy już 15 minut, więc w komentarzach możecie napisać, co ja mam dalej zrobić. I do usłyszenia w kolejnym... Byłem. I do usłyszenia w kolejnym odcinku w takim razie. Mam nadzieję, że taka mała zmiana troszkę tej przygody w Minecrafcie będzie dość przyjemna. Więc tak, dobrze. W takim razie napiszcie, co ja mogę tutaj jeszcze zrobić i usłyszymy się w kolejnym odcinku już niebawem. Więc cześć i do usłyszenia. Hej, tak. No. To na tyle. Cześć.